Witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak z skarbów jesieni zrobić sok kubuś. Jeśli chcesz wiedzieć, jak go zrobić, to zapraszam do oglądania. Do naszego soku potrzebujemy marchewki, gruszki, dynię, jabłka i pomarańczę. Z pomarańczy wyciskamy sok, a resztę warzyw i owoców musimy obrać. I zaraz pokażę Wam, jak je pokroić. Obraną i oczyszczoną dynię tarkujemy na grubych oczkach. I obraną marchewkę też tarkujemy na grubych oczkach. Dynię i marchewkę przykładamy do dużego garnka. Zalewamy 2 litrami wody. Albo jeszcze dodamy 1 litr wody, to później nie będziemy musieli dolewać. Podłączamy gaz i gotujemy do miękkości. Przykrywamy i gotujemy do miękkości. W międzyczasie, gdy warzywa się gotują, gruszki kroimy w kostkę. Owoce wybieramy dojrzałe. Wtedy mają najwięcej soków. I także jabłka kroimy w kostkę. Pokrojone gruszki i jabłka przerzucamy do warzyw.
I gotujemy do miękkości owoców. Z pomarańczy wyciskamy sok. Wlewamy wyciśnięty sok z pomarańczy. I wsypujemy 3/4 szklanki cukru. Mieszamy i gotujemy, aż cukier się rozpuści. Cukier już na pewno się rozpuścił, więc zdejmujemy z gazu i wszystko dokładnie musimy zblendować. Blendujemy na wolnych obrotach, aby nie pryskało. Tylko musicie uważać, bo jest to gorące. I tak powstaje pyszny sok KUBUŚ. Ale jest o wiele lepszy niż ze sklepu. Zabieramy sok i czas na przygotowanie butelek. Gotowy sok przelewamy do wyparzonych butelek. I butelki zakręcamy.
Teraz butelki z sokiem musimy zapasteryzować. Dno garnka wykładamy ściereczką i butelki ustawiamy tak, aby się nie dotykały. Zalewamy wodą i pasteryzujemy 20 minut od momentu zagotowania wody. Butelki ustawiamy do góry dnem. Przykrywamy i zostawiamy do ostygnięcia. I nasz domowy sok typu kubuś jest już gotowy. Gęsty i pyszny. Takiego soku w sklepie nie kupicie. Zdecydowanie lepiej robić samemu. Jeśli przepis Wam się podobał, to zostaw komentarz i lajka. A jak zostawisz subskrypcję, będziesz na bieżąco z nowymi filmami. Do zobaczenia w następnym filmie.